Ladies and gentlemen, boys and girls, panie i panowie, czas i pora rozpocząć staropolskie oczepiny! Przekazujemy welonik pani młodej. Świadkowa do kółeczka. Pani młoda ładnie zwija welonik. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. I co, i co, i jest! I za chwilę rzucamy do tyłu. Hopy! Uwaga! Uwaga! Raz, dwa, trzy, poszło! Wysoko! Szanowni Państwo, przed nami trzecia figura. Olga, chodź tutaj! Nogi szeroko, kieca do góry, do góry, do góry. Uwaga, będzie jechał! O! Wszystkich gości, szanowni Państwo, po czym to pani młoda będzie rozpoznawać męża? Po uszach? Może być. Po czym jeszcze? Po brzuchu? Po nosie? A może coś bardziej ambitnego? <laughs> Dziewczyny się śmieją. Po, po tyłeczku? Mięciusi ma tyłeczek? Proszę Państwa, dobra, żarty na bok. Pani młoda będzie za chwilę poznawać swego kochanego męża po okrzyku, jaki z siebie wydadzą panowie, naśladując zwierzęta. Pierwszy pan, słuchamy, jak robi byk. Dobry byk. Ewelina, czy to jest mąż? Nie, na pewno. Kra, kra, kra. Nie, tak to robi stary komar. Kukuryku! Szanowni Państwo, taki baran z jajami, no.
Kle, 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 kle.
A co ten bocian zażywał? Jeszcze raz, jak robi bocian? Na łące zjadł żabę i...
Kle, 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 kle.
Arab.
Jeszcze raz? Się spodobało? Dobra, dawaj osła. I co? Zaraz, zaraz, chwila, chwila, chwila. Pani młoda, czy to mąż?
Tak.
Mąż? Na pewno. Buziaczki, buziaczki, buziaczki! Trzeba powiedzieć, co w tym piesku wam się najbardziej podoba. Słuchamy pana. Języczek. Czapeczka, proszę pamiętać. Ogonek. Nosek pan. Futerko. Paznokcie. U rąk czy u nóg? U nóg. Każdy z was musi pocałować sąsiada stojącego z lewej strony w to miejsce, które pokazał na tym piesku. Zaczynamy od pana, który wybrał języczek. Proszę bardzo. Pani wyrzuca języczek do przodu. Śmiało pani. Co było? Nosek. U pana nóżka. Proszę bardzo. Tak jest. U pani było co? Uszko. U pana było co? Futerko. Szukamy futerka. Tam stoi pierwszy pan, który żołądek ma pełny. Zapraszamy te, do tego pana. On chce również być całowany. Patrz. <laughs>